Wybierasz właśnie buty do biegania? Posłuchaj tej rolki. Takie pytanie otrzymałem przez Instagram. Witam, zakupiłem buty New Balance, ale po 5 pierwszych treningach biegowych mocno cierpi prawa stopa. Zastanawiam się, czy może to być wina zbyt małego rozmiaru butów. Dobrałem taki sam rozmiar jak do butów codziennych. Buty do biegania kupuje się w rozmiarze większym niż rozmiar butów na co dzień. Buty powinny być o rozmiar, może nawet o półtora rozmiara większe niż te, w których chodzimy na co dzień. Rozmiar butów biegowych to bardzo indywidualna kwestia, ale luz w palcach podczas biegania jest bardzo ważny. Podczas biegu stopa pracuje i wraz z naciskiem na podłoże zwiększa swoją długość. Dlatego wybranie butów z minimalnym zapasem lub bez zapasu w palcach może prowadzić do problemów, zwłaszcza podczas aktywności biegowej. Masz pytanie? Pisz pod tą rolką. Obserwuj ten profil po więcej takich biegowych